Wyobraź sobie, że reaktor w Czarnobylu eksploduje z kilkukrotnie większą siłą, a cały świat obejmuje śmiertelna pandemia zamieniająca ludzi w napromieniowane maszyny do zabijania. Moim celem jest przedostanie się przez miasta, budynki i tereny zainfekowane przez hordy różnych zombie do Czarnobyla, gdzie zniszczę reaktor i znajdę odtrutkę. No dobra, pojawiliśmy się na tym wielkim, tajemniczym świecie. W swoim ekwipunku aktualnie mam kilof, jakiś chleb, wodę, pochodnie, plastry, co pewnie daje nam regenerację, i short bullet, czyli amunicję. Wychodzi więc na to, że na późniejszym etapie gry będziemy mogli zdobyć broń, co jest bardzo fajną informacją. Ale aktualnie naszym jedynym celem w tym odcinku jest dostanie się do Czarnobyla, by tam odnaleźć źródło zakażenia i po prostu je zniszczyć. Więc nie pozostaje nam teraz nic innego, jak rozpocząć przygodę i bardzo długą podróż. I tam już widzę most, który najprawdopodobniej doprowadzi nas do jakiegoś miasta, więc wykopmy sobie trochę drewna i pójdźmy w tamtą stronę. Tam tak samo widzę jakieś podwodne tunele, więc możliwe, że znajdziemy tam jakiś porządny lód. Ale nie wiem, będziemy to wszystko sprawdzać. Naszym ogromnym utrudnieniem jest to, że mamy bar wody, bo z barem jedzenia już może być problem, a jeszcze dodatkowy bar to może być serio ciężkie. Dobra, idziemy sobie wykopać trochę kamienia. Jak na razie jest dzień, więc najprawdopodobniej nie będę mieć żadnego do czynienia z zakażonymi, bo ci wychodzą dopiero w nocy. I z pozoru ten świat wcale nie wydaje się, jakby był przejęty przez zombie. Ale wiadomo, są to tylko pozory i niech was nie zmylą te żywe kolory. Ale rymuje, co jest? Dobra, kraftujemy sobie teraz kilof, siekierę, możemy zrobić także miecz i lecimy w dalszą eksplorację. Zejdźmy sobie może na początek z tej góry. O, i tu jest... <gasps> Mamy w ogóle żelazo! Nice, wykopiemy je. W tamtą stronę mamy dżunglę, więc na ten moment poszedłbym w tamtą stronę. A, no i zapomniałem wspomnieć, że na tym świecie obowiązuje trochę lepszy system walki i możemy robić na przykład to. Albo to, albo to. A, no i też e, zapomniałem wspomnieć kolejnej rzeczy. W zależności od tego, w jaką część ciała dostaniemy obrażenie, może się ono różnić. Czyli na przykład jeżeli dostaniemy w rękę, a na przykład w stopę, no to te obrażenia będą od siebie różne. Jeżeli dostaniemy w głowę na przykład strzałą od szkieleta, no to wtedy koniec gry. A w tym momencie mamy jakąś pierwszą strukturę i wygląda to jak stacja metra. Nie wiem, czy wy to słyszeliście, ale to był mega przerażający dźwięk. I nie wiem, czy to oznacza, że za chwilę coś tu przyjdzie, ale mam ogromną nadzieję, że nie. Słyszę coś? Nie. O kurde! Idą po mnie! Pierwsze zombiaki po mnie idą. Oh fuck! Oh fuck, ile ich tam jest w ogóle, patrzcie! Ty, co jest? Dobra, spróbuję ich pokonać. Ale nie wiem, mam nadzieję, że mi się to uda. Nie, dobra, za dużo ich, za dużo ich, za dużo ich, za dużo ich. Fuck, dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Za dużo zombiaków. Ja pierdzielę, ile, ile ich tam jest w ogóle? Nie mam, kurde, nie mam żadnego pistoletu, żeby się przed nimi obronić z daleka. Cały czas za mną podążają, dobra, spróbujmy jeszcze raz. Dobra.
Okej, nawet daję radę. Oła. Oła, oła, dobra, dobra, dostałem mega w nogę, dostałem mega w nogę. Nie mogę tak szarżować, bo zaraz padnę. Dobra, to jest w ogóle jakiś most i mamy tutaj jak, jakieś części. Dobra, w którą stronę, w którą stronę, czekajcie. Yy, dobra, na wprost. Lecimy po prostu prosto, cały czas prosto. Najlepsze wyjście chyba w tym momencie. O, udało się, dobra. O. Mam nadzieję, że przez to nie przejdą. Mam ogromną nadzieję, że nie potrafią skakać. Jeżeli potrafią skakać, to mamy koniec. Dobra, użyjmy plastra. Zregenerujmy sobie naszą lewą nogę. Tak samo może prawą stopę, bo też umiera. I lewą też. I co? Umiecie tutaj przejść, czy nie? Wygląda na to, że nie. O nie. Oni szukają innej drogi, dobra, spadamy stąd, spadamy stąd szybko. Wypadałoby znaleźć jakieś miasto albo jakąś osadę, gdzie będą ludzie, bo bez tego może być serio ciężko. O, o tym właśnie mówiłem, co my tu mamy? Weźmy sobie pochodnie, zregenerujemy sobie głód, bo jest z nim serio kiepsko. Dobra, mamy jakiś, mamy jakiś obóz. Zniszczmy może tę szybę, postawię ją z powrotem. I co my tu mamy? Maczeta, kombinerki, naboje i pomidory w puszce. Plastry i woda, bardzo dobrze. siedem damage'a, nice, mamy dużo lepszą broń, mamy maczetę. Dobra, to się prezentuje zarąbiście. No więc nie pozostaje nam chyba nic innego, jak po prostu pójść teraz spać, no bo na dworze jest nadal kiepska sytuacja, a ja nie zamierzam ryzykować mojego życia, więc... No dobra, nastał nowy dzień, ja się trochę zregenerowałem i wyruszamy na poszukiwanie miasta, a przede wszystkim Czarnobyla. Nie, czy ja słyszę kolejne zombie? No dobra, spróbujmy. Husk! To nie jest zombie, tylko husk. Czyli gdzieś niedaleko musi być pustynia, na to wychodzi. Skąd się tu ich tyle bierze? To jest chyba jeszcze tamta horda. O, o, idzie ich coraz więcej. Odnaleźli mnie. Dobra, spadamy stąd. Kurde, kończy mi się jedzenie, a już nie mam za dużo chlebków, więc... Tam jest kolejny obóz, może tam będzie jakieś jedzenie. Ale no, nie no, potrzebujemy jakiegoś większego obozu, jakiegoś miasta, jakiegoś sklepu, czegokolwiek. O, o, bizon. Panie bizonie, ja nie jestem do pana źle nastawiony! Dobra, nieźle mi wyrwał. Fuck, fuck. Dobra, dobra, schroniłem się. Ja pierdzielę, ale mi wywalił. Ty, ale mi wywalił, szybko. Ale jestem obity, ja pierdzielę, ty. Ale mnie obił. Dobra, co jest najgorzej, co jest w najgorszym stanie? To całe ciało w ogóle. Ja nie mogę, jest tragedia. O, mamy nowe plastry, to jest akurat dobry lód. Jakieś jedzenie, spoko. Napijmy się jeszcze, zregenerujmy się. Okej, wydaje mi się, że właśnie! Kombinerki mogą otworzyć puszkę, to jest akurat świetne rozwiązanie. Otwórzmy sobie to wszystko, bo na razie chociaż te dwa. I zjedzmy to sobie. Cały czas chodzi tutaj ten bizon, a oprócz tego koło mnie są... Tam jest miasto! Mamy miasto! Dobra, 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 mamy miasto, tylko teraz trzeba jakoś stąd wyjść. Trzeba zrobić to szybko, najłatwiej byłoby to zrobić z tarczą. Okej, szybko robimy piec, przepalmy to jedno żelazo. Dobra, mamy tarczę. Cały czas po prostu rura w jedną stronę i może nam się uda. Trzy, cztery.
Ry, dobra, lecimy, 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 dawaj, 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 rura. Bizon mnie goni, bizon mnie goni. Biegniemy, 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 dawaj, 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 cały czas leci za mną, leci za mną, leci za mną. Dawaj, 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 fuck, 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 dobra, dobra. Chyba już nie jest zainteresowany mną. Okej, okej, okej. Przebijamy się, dobra. Co? Zombie are showing up in this building? Jak to? Czemu? Co zrobiłem niby? Dobra, dawaj, wchodzimy do środka. Co jest? To... Co to jest, no? Ja... Ja pierdzielę. Spadła spod mojej posesji. Nie, kolejny. Co tu się dzieje? Jest tragicznie, no. Dobra, ten leży, czy ten? Oła! Dostałem w łeb, dostałem w łeb. Dobra, padł. Niszczymy ten spawner, bo pewnie z niego wyszli. Jak wygląda teraz sytuacja? Okej, mamy jakąś skrzynię. Pieniądze, diament i shift. Nie wiem, do czego to służy, ale wezmę to. Iron Bootsy, dobra, świetnie. O kurde, ile zombie! No nie. Jest duża szansa na to, że w tym y, miasteczku będzie gdzieś jakaś broń, więc fajnie byłoby ją znaleźć. A na razie spróbujmy stąd uciec. Ruszyli za mną, dobra. Wchodzę do kolejnego domu. O tu, kolejny, kolejny zombie, ty. Dobra, otw otworzę mu mo- Nie, dobra, to nie był dobry pomysł. Nie był dobry pomysł. Spadaj, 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 spadaj. Dobra, padł. Tak! Mamy Desert Eagle'a. Nice, mamy też plecak, świetnie. Pieniądze, hełm, bandaż, Iron Baseball. Mamy baseballa, to jest mega świetny loot. Zakładam to, założę sobie plecak na plecy, okej. I teraz mogę sobie włożyć jakieś przedmioty. Schowamy sobie to jedzenie, świetnie. Ale ważne jest, że mamy Desert Eagle. O, już widzę, że naboje faktycznie działają. Tego Desert Eagle'a użyjemy sobie na czarną godzinę, a na razie starajmy się używać broni do walki wręcz. Wezmę sobie ten baseball. Nic tu więcej chyba nie ma. Jakieś jedzenie to się tak samo przyda. Dobra. O kurde! O nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra, zablokowałem ich, zabloko... Nie, nie zablokowałem, nie zablokowałem! O kurde! Fuck! Wynocha stąd! Wynocha! A! Nie, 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 nie. Uciekaj, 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 uciekaj. Jezus Maria, ile ich tam się zrobiło nagle. Dobra. Dobra, leży. Co jest? Przeładowuj, przeładowuj to szybko. Dobra. Dobra, padł. O Jezus. Kolejny idzie. Okej, leży. Boże, ile ich tam się nagle zrobiło? Przecież to był jakiś hit. Milion zombie w jednym miejscu, no. Dobra, ale sytuacja w miarę opanowana. Dobra, mam jakiegoś uzbrojonego, więc niestety muszę do niego strzelić i zmarnować kilka nabojów. Jest jakaś klata. Dobra, U S Chestplate, idealnie, mamy klatę jakiegoś żołnierza. To jest świetny loot. Ale widzę, że zachodzi słońce, więc idziemy do jakiegoś domku się schronić i spędzimy tu naszą kolejną noc. Postaram się to zabarykadować, o w ten sposób może, żeby nikt tutaj nie wszedł. Niszczymy ten spawner i przede wszystkim musimy się teraz zregenerować, na przykład w lewą stopę. Dobra, Porpsi. <laughs> Warto byłoby się napić. Idziemy teraz sobie na górę do łóżka. Po prostu idziemy spać. Przepalę sobie może jeszcze tylko ten bekon, który udało mi się zebrać. I cały czas naokoło siebie słyszę zombie, nie? Więc naprawdę nie jest kolorowo. Dobra, śpimy. Sok jabłkowy, mamy naprawdę straszną lipę z jedzeniem. Mamy tylko trzy bekony. Wcześniej miałem jeszcze chlebki. No rotten fleszy nie chcę jeść, bo mogę się zatruć, a mięso z tych zombie jest po prostu zakażone. O, ale, ale mogę zjeść to. Dobra, mamy jeszcze, mamy jeszcze te puszki. Zapomniałem o nich. Otwórzmy to sobie. W plecaku jeszcze mam puszki z pomidorami. Zapomniałem o nich totalnie. Dobra, git. Może nie dają one jakoś turbo dużo saturacji, ale zawsze coś. No dobra, a na razie spróbujmy stąd jakoś wyjść. I przede wszystkim opuścić to miasto, bo wydaje mi się, że raczej nic tu. Tu była skrzynia! Gardening Egg, czyli taka... Yy, jak to się nazywa? Mamy siekierę do przycinania żywopłotów, chyba, z tego co pamiętam. Taką e, ogrodniczą siekierę. Nice, to zawsze się przyda. Ale na razie, tak jak mówię, spróbujmy stąd jakoś wyjść. Zniszczę może sobie tą szybę. Zeskoczmy tutaj. O, może tędy. No nie no, znowu? Czemu? Przeładuję już sobie od razu broń. No idą tu po mnie, no bez jaj. Okej, tam mamy jakieś budynki, jakieś wieżowce, więc to jest dobry znak. A to co to? Samochód! Nie ma paliwa, kurde, szkoda. O nie. Uzbrojony, uzbrojony! Leży. Wow. Idą kolejne, spadamy stąd. Tutaj, szybko tutaj, dobra. O! Policjant! No kurde, nie chcę go zabijać, przecież to policjant, ale z drugiej strony też jest zakażony, więc nie, no zostaw mnie, błagam cię. Ła, dobra. Wybacz. Policyjne body też się może przydać. O, ha, a to mamy nową sztukę. Granat! Co jest? Co się stało? Co się ze mną dzieje? Nie, chodzą tu. Nie, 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 zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie. Zostawcie mnie, no! Zostawcie mnie, kurde, co się dzieje? Co, czemu, co tam się w ogóle stało? A! A! Fuck! Za dużo ich, za dużo, za dużo, za dużo! Za dużo ich! Za dużo ich! Ostatnie sztuki naboi! Ostatnie sztuki! Nie umiem wyjść! Chyba nie umiem wyjść. Leży. Podsadzają się! Jak to? Dobra, łódka, może łódka się uda zrobić. Dobra, płynę tam, do tego tunelu. Płyniemy, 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 po prostu płynę teraz przed siebie. Nie, jakieś zakażone ryby, no co to jest? Dobra, wbijam tu. Dobra, jesteśmy w stacji metra, są nawet tory. Może poczekamy na pociąg i coś tu faktycznie przyjedzie? Mam nadzieję. W plecaku mam jeszcze jakieś puszki, więc fajnie byłoby je zjeść. Ale co tam się w ogóle stało? Czy wy widzieliście ten pył, który się pojawił nagle w tym budynku? Czy to jest jakiś hit? No w sekundę zrobiło się pełno jakiegoś różowego pyłu i mega mnie on obił i jakoś omamił. Nie ogarniam tego, totalnie tego nie ogarniam. Wsadźmy sobie do plecaka te soczki. Mam jeszcze kilka bandaży. Zobaczmy, co jest najbardziej obite. Nogi. Nogi są mega obite, dlatego nie mogę już sprintować, mam cały czas slowness. Powinno być teraz trochę lepiej. To miejsce wydaje się jakkolwiek bezpieczne.
Czy ja coś mówiłem? Nie mam naboi. Koniec z nabojami, świetnie. Nie no, lis, przepraszam cię, lisie. A to co? Kask. Padł. No dobra, rozwalone tory. Wygląda na to, że stacja metra nie przetrwała tak długo, jak powinna. Tu nic raczej nie ma. To wygląda chyba na wyjście. Kurczę, musimy znaleźć naboje, no koniecznie musimy znaleźć naboje. A, świetnie. Kocham parkour. Nie. Tylko nie... Tylko nie zombie! Jezus! Nie mam więcej bandaży, nie mam jak się regenerować. Jak tam moje nogi? No nie. Moje nogi umierają. Znowu. Szybko, trzeba znaleźć bandaż. Tracę powoli przytomność. Widzę po saturacji na ekranie, że jest ze mną coraz gorzej. Dobra, chyba jest bezpiecznie? Wygląda na to, że tak. Chodźmy do jakiegokolwiek domu, może tam będą bandaże. Jest ze mną mega lipa, naprawdę, ledwo już zaczynam chodzić. Naprawdę ledwo chodzę, jest taka tragedia. Nie wiem, czy tu byłem, wydaje mi się, że... O, nie, nie byłem tu. Dobra, bieram, bierzemy to wszystko. Zombiak. Są bandaże, jest diament, jest python. Okej, mamy... <gasps> Amunicja. Świetnie, nowy pistolet. Dobra, to akurat to dobra wiadomość. Pochodnie, pieniądze. Wiecie co? Przetestujmy sobie tę nową broń. Okej. Jest całkiem niezła, to chyba rewolwer. Mieliśmy ten spawner, ale nie ma tu żadnych bandaży. Bynajmniej ja ich nie widzę. Jest tutaj może coś, co przeoczyłem? A, raczej nie. Nie, no moje nogi mi już praktycznie padły. Szybko, znajdźmy jakiś bandaż. Tamten dom. Tamten dom to jest moja jedyna szansa. Dobra, padł. Dobra, przejdziemy sobie tędy. Ledwo chodzę. Błagam, żeby tu były bandaże. Błagam. Wow! Leci kolejny. Zamykaj te drzwi. Nie, jak tu, jak tu niby weszły? Jak tu niby weszły zombie, no? Dobra, właź tu. Dobra, nie wejdą. Proszę. Tak! Bandaże i to, i to ile w ogóle ich jest? Szybko. Noga, druga, prawa, jest jeszcze jedna stopa i dawaj jeszcze głowę. Dobra, teraz będzie nam dużo lepiej. Mamy tutaj coś jeszcze? Handex, kolejne bandaże. Świetnie, to jest świetna wiadomość. Idziemy spać. A, dobra, to tu możemy iść spać. Nice, okej, uff. Dobra, słuchajcie, musimy się gdzieś schronić i wykombinować jakiś sensowny plan. Naszym aktualnym celem jest znalezienie Czarnobyla, a na razie to tylko chodzę i zabijam się z tymi zombiakami. Oddalam się teraz od tego lądu i znajdźmy jakiś inny, możliwie niezakażony przez zombiaki. Tam stworzymy sobie dokładny plan i zaczniemy szukać wskazówek, gdzie trzeba znaleźć w ogóle Czarnobyl. Dobra. Tu jest jakieś wyjście. Okej, mamy jakiś nowy ląd. Muszę znowu się zregenerować. Stopy i nogi nie żyją. Dobra, tu jest jakaś droga. Może prowadzi ona do kolejnego miasta. Fajnie by było. A byłoby jeszcze lepiej, gdyby to nowe nie było zakażone przez zombie. Ten teren wygląda dość normalnie. Są normalne zwierzęta, latają jakieś ważki. Nie wydaje mi się, by był on jakoś specjalnie zakażony. Dobra, wykopmy sobie trochę drewna. Teraz robimy crafting i robimy sobie także łódkę. Dobra, dobra, rozłóżmy sobie wszystko teraz na czynniki pierwsze. Potrzebuję amunicji, jedzenia i dużo, dużo bandaży. Dodatkowo przydałoby się ogarnąć dużo lepszy armor, bo mój aktualny nie jest w najlepszym stanie. A co najważniejsze, musimy znaleźć jakąkolwiek wskazówkę, która doprowadzi nas do Czarnobyla. Gdyż to właśnie tam wybuchł reaktor, przez który teraz ludzie chodzą zakażeni. Może to być cokolwiek, jakiś domek, telewizor, jakaś karteczka, jakaś mapa, ale to coś ma nas doprowadzić do Czarnobyla albo powiedzieć nam, gdzie mamy się kierować. Wydaje mi się, że to miasto wygląda na trochę bardziej cywilizowane, więc jest duża szansa, że znajdziemy tu jakąkolwiek mapę.
Słyszę zombie. Bardzo mnie to niepokoi, ale trudno. Dobra, sprawdźmy na razie ten budynek. Wygląda to jak jakaś jadłodajnia. Patelnia, jedzenie. Okej, to zawsze może się przydać. Czyli pierwszy podpunkt możemy zaliczyć, ponieważ znaleźliśmy jakąkolwiek restaurację. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy jakąś skrzynkę, więc otwieramy ją w nadziei, że będzie tutaj cokolwiek pożytecznego, błagam. Tak! Jest! U S A S dwanaście, mamy shell. Chwila, czy shell to nie były naboje, które... Tak! Mam naboje do shella! Dobra, świetnie! Następnie Military Urban Body. To też się bardzo przyda, bo moja aktualna klata jest w bardzo złym stanie. Świetnie. Wchodzimy teraz na górę. O, mam nadzieję, że nie spotkam tu nic. Wow, okej. Okay. Trochę się wystraszyłem. Ile was tu jest? Dobra, wchodzimy jeszcze wyżej. Ta broń jest naprawdę niesamowita, ale muszę mega oszczędzać naboje. Okej, mamy jakieś spodnie, dżinsy. Zawsze coś. Dobra, szybko. Ostatnie piętro. Let's go. Ja mam, nie mam amunicji, skończyła mi się amunicja. Dobra, padł. Niszczymy ten spawner. Book and Quill, czyli mamy książkę z jakimś zapisem. Minął piąty dzień od wybuchu reaktora. Byłem pewien, że to nastąpi. Badania leciały łeb na szyję. Ciekawe, jak ludzie z północy poradzą sobie z tym, co zrobi. Ludzie z północy. Musimy kierować się na północ, żeby znaleźć Czarnobyl. Czyli w tamtą stronę. To nie jest jakaś bardzo mocna wskazówka, no ale zawsze coś. Podsadźmy się może tymi deskami. Zrobiło się mega ciemno. Dobrze byłoby znaleźć łóżko albo jakiś śpiwór, ale wątpię. Nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu przeczekać tę noc. Dobra, powoli robi się jasno. Nie mam pojęcia, co się stało z moją saturacją na ekranie, ale wszystko jest mega, mega blade. Być może to przez głód, więc warto byłoby coś zjeść. Wypijmy sobie jeszcze kolę i może zjedzmy jeszcze jakąś potrawkę. Nie! Zima! Temperatura! Będę cały czas marznął. Nie no, świetnie. Dobra, tam jest cobweb. Może uda mi się do niego wskoczyć. Tak, uff, nie no, świetnie, mamy zimę. Cały czas będę teraz marznął i temperatura będzie mi spadać. Dobra, zerknijmy jeszcze tutaj, bo może znajdziemy tu jakąś amunicję. Shell, świetnie. Stack! Dobra, teraz to ja się mogę bić. O nie. Słyszeliście to? Słyszeliście to, co ja? To była horda. Nie. Nie! Co to jest? Co to niby jest? Fuck! Ła, ła, ła! Co to było? Nowa mutacja genetyczna! Nie! Nie! Za dużo się dzieje! Nie mam głodu! Fuck! Dajcie mi spokój, no! Nie! Skończył mi się głód! Fuck! Jakiś pająk w ogóle tu idzie! Szybko, jedz coś! Jedz coś! Nie, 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 nie! Dobra, nie! Nie mam głodu. Fuck! Dobra, jedz to, jedz to, jedz to.
Woda, napij się wody. Kurde, jak mało amunicji. Nie no, ile was tam jest? Ziemniaki, jedz ziemniaki, jedz te kartofle, szybko no. Kurde, jedzże to, jedz to, ile was tu jest? O wiem, mam granat, rzucam. Oddalam się szybko. Teraz rozprawmy się z nimi, może nam się uda jakoś przeżyć. Dobra, muszę się zregenerować. Szybko, szybko. Dobra, jest trochę lepiej. Dobra, spadamy stąd. Dobra, spadam stąd, elo! Uuu, nara, nara. O Jezus, dobra, Boże. To było przerażające. Myślałem po prostu, że umrę w pewnym momencie. Mamy metro, więc wchodzimy do niego. Mamy już jakąkolwiek wskazówkę, wiemy, gdzie mamy się kierować, więc nie pozostaje nam teraz nic innego, jak po prostu lecieć cały czas w stronę północną. Aż w końcu coś nam się uda znaleźć.